Codziennie korzystasz z internetu. Dodajesz posty, anonse, ogłoszenia, a przy okazji udostępniasz swój numer telefonu. To z jednej strony ułatwia kontakt, z drugiej bywa uciążliwe. Osoby mogą dzwonić o każdej porze, także po wygaśnięciu ogłoszeń i wpisów. Nie możesz nad tym zapanować ani uniknąć niechcianych telefonów. W internecie raz wpisany numer może zostać wykorzystany w niepożądany sposób. Chcesz zapewnić sobie spokój i prywatność? Wypróbuj Saprinum. Sam decyduj, kiedy i z kim rozmawiasz. Jak to działa? Wrzucasz do sieci ogłoszenie, ale zamiast swojego prywatnego numeru telefonu wpisujesz numer naszej usługi oraz identyfikator ogłoszenia. Dzwoniący łączy się z systemem, który sprawdza, czy chcesz w tym momencie odbierać połączenia. Prosi rozmówcę o podanie identyfikatora, a następnie łączy z Twoim numerem. W ten sposób Twój numer pozostaje prywatny, a Saprinum chroni Cię przed telefonami od uciążliwych marketerów skanujących portale. Dopasuj usługę do swoich potrzeb. Określ dni i godziny, w których chciałbyś odbierać połączenia oraz datę wygaśnięcia wpisu. Od tego momentu Saprinum nie będzie już przekierowywać rozmów na Twój telefon. Dodaj numery do czarnej listy i uwolnij się od niechcianych ofert handlowych, żartownisiów i stalkerów. W Saprinum możesz dodatkowo nagrywać rozmowy, w dowolnej chwili włączyć i wyłączyć swoją dostępność, otrzymywać powiadomienia o połączeniach, przeglądać historię rozmów. Ciesz się spokojem i chroń swoją prywatność w internecie. Wejdź na www.saprinum.com i wypróbuj Saprinum.